Summer's coming and gone. I would sail across the East Sea just to see you on the bright side.
Cześć wszystkim, z tej strony Zoku, a to jest luźne nagranie. Postanowiłem nagrać coś w ten sposób, chociaż żeby wam podziękować za przekroczenie 100 widzów i oczywiście osiągnięcie tej liczby, ponieważ wczoraj bodajże, albo dzisiaj, no nie wiem już jak to no ktoś sobie tam może nazwać jak chce, przekroczyłem właśnie tę liczbę 100 widzów i jeden już nawet doszedł nowy, więc co mogę powiedzieć, no kurde, tak się głupio czuję troszeczkę, bo kiedyś jak miałem 14 widzów, no to w sumie nie było aż tak dawno temu, to nie wiedziałem ogólnie, że będę miał ich 50 nawet, a widzę, że jest ich setka i bardzo się cieszę z tego powodu, że ludziom się podoba to, co robię i te wszystkie głupoty, które nagrywam, że im się podoba, że słuchają tego ogólnie. No ja tam to robię dla przyjemności, dla zabawy. I widzę, że niektórym się to podoba, więc bardzo się cieszę z tego powodu. I właśnie chciałem to nagrać tak, żeby wam podziękować za to. I ogólnie powiedzieć też, że niektóre serie tam wiem, że niektórzy czekają na Raymana, czy tam Pokestalgię, którą tak zaniedbałem haniebnie, ale też z tego, że po prostu niechęć doszła do mnie i po prostu nie chcę nagrywać na siłę, bo dobrze wiecie, jak się kończy nagrywanie na siłę. Totalnie zerowy komentarz, albo taki strasznie z dupy i nudny, a tego nie chcę, chcę, żeby na materiały były jak najwięcej w nich coś było jednak, że wiecie, że ten duch nagrywania tam jest, że to jest ciekawe, że to przyjemnie się ogląda, no bez tego zawsze jest to nudno i nieprzyjemnie, a ja nie chcę tego robić. Widzom, żeby im się dobrze oglądało po prostu, więc czekam na tę chwilę, aż natchnienie przyjdzie. I znowu będę nagrywał, chociaż właśnie teraz mnie tak naszło, więc spodziewajcie się w najbliższym czasie owych odcinków z Pokestalgii oczywiście. No, ostatni odcinek z Pokestalgii jest odcinkiem 17, bodajże 2 miesiące temu, jak widzicie. Nie, tu jest jeszcze Pokestalgia, tak. 2 miesiące temu, to nie zmienia faktu. 18 odcinek, więc trochę tej przerwy od tego jest. Więc w najbliższym czasie wrócimy do Pokestalgii. Nie jest ona zawieszona, nie jest w żadnym wypadku, tylko to też, wiecie, teraz były święta, te sprawy, więc też to się wlicza ten czas, gdzie nie nagrywałem praktycznie niczego. Z Raymanem ostatnio miałem jakieś problemy techniczne, Fraps mi nawalał w pewnej lokacji, chociaż jesteśmy blisko końca.
Co dalej? Jeżeli skończymy... Aha, na Facebooku, na fanpage'u jest głosowanie na następną grę po Raymanie oczywiście. I do wyboru są gry jest Brutal Doom. Brutal Doom Classic Episode chyba Classic Episode, jeszcze nie wiem dokładnie jaki. Ale wiem, że właśnie Brutal Doom, czyli odświeżona wersja naszego Dooma starego. I jest jeszcze do wyboru Plants vs. Zombies pierwsza część. I właśnie to właśnie chcę nagrać, albo jedną, albo drugą część, albo jedną, albo drugą grę po właśnie Raymanie trójce. Na póki co, jak widziałem tam, to Plants vs. Zombies wolą ludzie, więc jeżeli nie wiedzieliście o tym, to możecie zawsze wbić i zobaczyć. To będzie gdzieś tam na dole w postach, bo dawno, dawno temu dosyć dodałem ten post. I możecie głosować, jeżeli chcecie jedną z tych gier. Co dalej? Tak, prócz tego, co tam wyjdzie po Raymanie, będę kontynuował serię Sacrifice, gry, która była praktycznie pierwsza na moim kanale. Zaraz wam pokażę. Jak kangurek, bo dobre czasy. O właśnie, to jest Sacrifice. Ostatni odcinek Sacrifice był 8 miesięcy temu, więc bardzo, bardzo dawno temu, a wiem, że niektórzy się dopytywają o Sacrifice, bo mi się podobała ta seria. Mi się też bardzo podoba ta seria. To jest moja ulubiona gra ogólnie z dzieciństwa. Po prostu ją kocham i nie mogę sobie jej zostawić, nie mogę, po prostu ja skończę to nagrywać, bo uwielbiam tą grę i teraz w ogóle będą na fajne epizody. Po szóstym odcinku właśnie są jedne z lepszych tam etapów, które są strasznie długie, więc spodziewajcie się strasznie długich odcinków. Choć pewnie będę je przedzielał w połowie gdzieś, bo nie da radę wyrobić, po prostu mogliście sobie zobaczyć ten odcinek tutaj ósmy, znaczy szósty. On ma godzinę 8 minut, więc już mi miejsca brakowało po prostu, bo Frapsem muszę nagrywać, bo inny program nie łapie mi tej gry. Więc pewnie będę gdzieś po środku przedzielał i po prostu będą takie drugie części tych odcinków. Myślę, że tak. Też jakieś pojedyncze odcinki z League of Legends się trafią pewnie niedługo. Co z PokeMMO? PokeMMO będzie od nowa prowadzone. Tych odcinków, które tutaj wrzuciłem z Nekresem, nie będę ich usuwał. Niech one sobie będą. Ale od nowa sobie zaczniemy wrzucać PokeMMO, tylko że to teraz trzeba właśnie czas ogarnąć i te sprawy. Teraz nie każdy ma czas oczywiście. Więc Pokémon póki co jest w planach, w takich późniejszych troszeczkę. Póki co musimy skończyć Pokestalgię, Raymana, kontynuować Sacrifice oczywiście, wrzucać jakiegoś Team Fortress, jakieś tam pojedynki jakieś tam potyczki z League of Legends, z Team Fortress, tak jak już mówiłem, może jakiś frag movie za niedługo zrobię z medyka, nie medyka, tylko ze Spy'a, bądź ze snajpera, tak. <clears throat> No i tak w gruncie rzeczy chyba na tym to wszystko polega póki co. Takie małe informacje dla was, jakby ktoś nie wiedział, a byłby ciekawy, choć zawsze można napisać też. No, myślę, że to chyba będzie na wszystko póki co. No jeszcze raz wam dziękuję za osiągnięcie takiej liczby widzów. Troszeczkę nie spodziewałem się tego, no, że komuś się chce i będzie chciało słuchać takiego mnie. <laughs> No ale cóż, skoro wam się podoba, to ja nie zaprzestanę tego robić, bo w końcu uwielbiam robić filmy na YouTubie, to jest moje hobby. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Czerpię z tego jak największy fan. No i tak, no i to będzie na tyle. Mam nadzieję, że nie wiem, kiedy to oglądacie, co miłego wieczoru, miłego dnia, cokolwiek. I trzymajcie się wszyscy oczywiście, czy wszystkim, jak zwykle. Oczekujcie się właśnie wszystkiego, co powiedziałem wcześniej. Co jeszcze do random video? No random video może się pojawi za jakiś czas. No wiecie, jak to jest, random video się pojawia, jak jest coś ciekawego, takiego randomowego, co miałem gdzieś tam nagrane, chociaż mam parę tam już fragmentów, które może wrzucę. Jeszcze się zobaczy. Nie wiem, czy są takie ciekawe. Jeszcze postanowię, dobra. To będzie na tyle. Jeszcze raz <laughs> raz wam dziękuję za tę liczbę widzów. Oczywiście bardzo się cieszę i no i do zobaczenia, jak już mówiłem. Cześć wszystkim. Na razie.